Hej! Jedna osoba do mnie napisała, abym nagrał film na temat tego, co jeść jadąc rowerem. Ja jako dietetyk tutaj nie będę się wypowiadał, co będzie dla Was najbardziej korzystne. Mógłbym powiedzieć Wam natomiast, co w składnikach jest niezdrowe, jakbyście jechali gdzieś rowerem i coś mieli wtrynić. Natomiast co jeść jedząc rowerem? Moim zdaniem, i myślę, że warte to jest przemyślenia, że niekoniecznie bierzcie ze sobą batoniki, snickersy, marsy, ciasteczka, bo tam na pewno myślicie tak, że to ma dużo w sobie cukru, więc da Wam duży kop energetyczny, abyście mieli siły na tą jazdę. Natomiast mi się wydaje, że jak chcecie zdrowo <laughs> jechać gdzieś rowerem i coś przekąsić, najlepiej by było wybierać owoce, a szczególnie banana. Banan, dużo potasu, dobrze wpływa na tą siłę, abyście mieli do jazdy rowerem. Jest banan bardzo gęsty odżywczo, jest także bardzo sam w sobie odżywczy. Natomiast jeżeli, <laughs> dobrze, jeżeli macie właśnie banana podczas jazdy rowerem, możecie wziąć brzoskwinię, nektarynkę, czy w ogóle każdy jakiś owoc, bo owoc ma w sobie owoce, <laughs> bo owoc ma w sobie cukry proste, które po prostu szybciej Wam się przerobią na energię, jaką będziecie mieli do jazdy, niż te cukry, które są zawarte w słodyczach, a dodatkowo które jeszcze mają tłuszcze utwardzone, które Was zaczną zatykać żyły i tak dalej. Dlatego jeżeli chcecie zdrowo jechać gdzieś na rowerem i miecie coś do przekąszenia, wybierajcie zawsze owoce. I tak samo to się tyczy do napojów, bo tutaj inna osoba pisała, co pić jazdąc rowerem. I napisała druga osoba, czy pić można Coca-Colę. O, dobra, ona ma dużo cukru, na pewno Wam zastrzyk energetyczny jakiś wejdzie, kofeina Was jeszcze pobudzi. Ale pamiętajcie o tym, że no ze zdrowiem to nie ma nic wspólnego, dlatego jeżeli chcecie jechać rowerem i naprawdę zadbać o zdrowie, bierzcie wodę. Woda jest najlepsza. Ewentualnie możecie wziąć kompot jakiś sobie do butelki nalać, który Wam się potem skisi w waszym bidonie i będzie smakował, tak jak mówiłem w innym filmie, syfilisem. Albo możecie wziąć jakieś inne soki, które powiedzmy kupuje się w kartonikach i także możecie tym się pożywić. Dlatego dodatkowo sok przecież w sobie także jest mocno odżywczy. Natomiast taki najbardziej oczyszczający to wiadomo będzie woda. I tutaj o tych bidonach, co wcześniej mówiłem i nigdy nie pokazałem. Jak macie właśnie bidon tego typu co ja, do którego możecie zamontować od razu normalną flaszkę półtora litrową czy dwulitrową wody, to zobaczcie, bierzecie sobie dwulitrówkę czy tam półtora litrówkę, jak ja tutaj teraz mam, wody i jedziecie w trasę, w sakwa z boku, pełna bananów i owoców i, i zdrowo jedziecie w trasę, macie co jeść, macie co pić i nie ma z tym żadnego problemu. I z mojej strony to tyle, co zjeść podczas jazdy rowerem. To co prawda nie pić, ale też dodaliśmy krótką informację. Dzięki za obejrzenie filmu i czekam na wasze komentarze. Cześć!